To było arcyciekawe spotkanie o obalaniu mitów laktacyjnych. Nam, ekspertkom, zależało na tym, żeby obalić te najbardziej popularne mity laktacyjne, które gdzieś wśród mam w ciąży, kobiet karmiących pokutują. Po co? Po to, żeby było im łatwiej. Internet jest oczywiście kopalnią wiedzy, ale też musimy wiedzieć, jak, jak tych informacji tam szukać i którym informacjom możemy wierzyć, a którym nie możemy wierzyć.
Mitów jest tak strasznie dużo, że doszliśmy do wniosku, że zmieniamy nasze spotkanie, które miało mieć całkiem inny tytuł, na mity laktacyjne, ponieważ to jest bardziej przystępna struktura, ale omówiliśmy dzisiaj może krople w, w morzu wszystkich mitów laktacyjnych, jakie są, więc jest ich bardzo dużo.
Rodzę swoje dziecko, przytulam je i ja nie mam mleka. To jest mit. Mleko zaczyna być produkowane w piersiach mniej więcej od szesnastego tygodnia ciąży. Czyli kobieta, która rodzi swoje dziecko, ona to mleko ma, natomiast jego ilość w tych piersiach jest mała. Jest po to mała, żeby dziecko mogło bezpiecznie pobierać to mleko, żeby móc się nauczyć, jak oddychać, połykać, ssać równocześnie. To jest trudny proces.
Chodzi nam o to, żeby mamy jak najdłużej karmiły piersią, żeby jak najwięcej mam w ogóle karmiło piersią i najlepiej wyłącznie karmiło piersią, bo jest to najzdrowszy sposób karmienia dzieci. No, dlatego też są takie spotkania i wyjaśnienie pewnych tematów.
Mnie zafascynowały badania, w których ukazano, że kobiece piersi w czasie karmienia podwyższają swoją temperaturę. W ten sposób dostosowują się do temperatury dziecka, który przeważnie leży na mamie. I to, bada- to, to odkryto badając temperaturę wcześniaków. W Australii urodziły się dwie dziewczynki przedwcześnie, które położono na pierś mamy. Jedna była bardziej chłodzona, druga miała prawidłową temperaturę. I w kamerze termowizyjnej ukazało się, że jedna pierś zaczęła się podgrzewać cieplej, była cieplejsza, zwiększyła swoją temperaturę.
Wsparcie w okresie okołoporodowym, czyli mówię tutaj o tym okresie ciąży, porodu i okresie po porodzie i później tym, tym okresie z małym dzieckiem tak zwanym, tak? To jest czas, kiedy rodzina potrzebuje bardzo dużego wsparcia. No i myślę, że ważne jest to, żeby to było wsparcie profesjonalne w takim sensie, czyli my mówimy lubić o wsparciu opartym na dowodach naukowych, tak? Czyli że to, co my uprawiamy, to jest oparte na dowodach naukowych, czyli śledzimy badania, wiemy, co się dzieje w świecie naukowym z naszych branż i możemy się tym dzielić po prostu.